Yo, tym razem lektor dał dupy. Po wczorajszym melanżu szra, żyga i myśli, że jest Pokemonem. A do tego usnął napierdolony na sraczu pigmeja. Ale że ja jestem bardzo miłym panem, a Hali mnie poprosił, to opowiem wam bajeczkę. A więc tak. Za góra... <coughs> O kurwa. Za górami, za lasami, za wszystkimi burdelami żył sobie Hali. Żył sobie i mieszkał w iglo. Jak zwykle srał pod siebie, a szczał na zewnątrz. Posłuchajcie tej bajeczki.
Siemanko, to ja, Hali. A to moja Dolina Prawiczków. Od kiedy pamiętam, zawsze chciałem zostać raperem i chciałem yy, zgarniać w kurwę sztosów hajsu. No ale że mi się nie udało, no to jestem żulem. Piję brynę, dużo piwa piję i, i jestem na bezrobociu, no kurwa. I tak bawię się świetnie. No ciul, no z tym, no trudno, no. Ale chuj, przejdźmy do sedna sprawy. Swego czasu w Dolinie Prawiczków było naprawdę w kurwy spokojnie. Szczerze, to nigdy nie bałem się wychodzić, nawet do kościoła na ranne kazania ojca Natanka. Teraz jednak Doliną Prawiczków zaczęli rządzić kibole. Sam kurwa Peja żyje w strachu, a ja nie potrafię się nawet spokojnie wysrać. Co dnia boję się jeszcze bardziej. Poważnie, jest przejebane. Opowiem wam, co się wczoraj stało. Idę sobie spokojnie spacerkiem po Brynę, spokojnie sąsiednią yy, ulicą Prawiczkową do Monopolowego, nie? A tu nagle ja pierdolę. Jakaś pała w kominiarce wyskaskuje z baseballem z winkla i miałem przejebane. To był atak kibola. Ty kurwa! Klękaj kurwo! Ściągaj majty! Wypinaj dupsko! Kurwa szybko! Szybko ruchy kurwa! A, ale, ale co jest kurwa? No, no co jest kurwa? Ja grzeczny byłem! Po brynę idę! Ja nic nie zrobiłem! Zostaw mnie! Zamknij ryj, kurwo! Klękaj do chuja i ciągnij lachonie, bo ci kijem zajebie! Nie kurwa! Ty, tylko nie to, kurwa! Ziomek, z, z, zostaw mnie! Ja mam psa! Kota! Szambo muszę wypompować! Co oni zrobią beze mnie, kurwa? Zamknij ryj, kurwa! Na chuj się odzywasz! Bierz do dzioba i chapaj, kurwa! Kurwa!
Ale ja nie chciałem. Dlaczego mi to robisz? A co mnie to kurwa obchodzi? Bierz albo... Bo mi zaraz kurwica weźmie! Ale ja nie chcę! Mam wstręt do ogolonych kutasów! Nie pierdol! Za kim kurwa jesteś? Za gejami czy za lesbikami? Szybko kurwa, odpowiadaj szmato! Odpowiadaj kurwa! No, no, no jak to za kim jestem? Za Osamą Bin Ladenem i mam przy sobie kałacha.